Judy! Sorry, Mom, I'm in a hurry.
Julie? Przepraszam, mamo, spieszę się.
Has Jay Gamson called?
Czy dzwonił Jason?
No.
Nie, ale może teraz to on.
No. Oh, look at a voicemail. He stopped by to see if he was home. Now?
Teraz?
I'll get it.
Odbiorę.
Hello, Jay?
Jay?
Hey, Judy, you almost ready to go?
Czy jesteś gotowa do wyjścia?
Um, not quite.
Niezupełnie.
I got back after school and helping the others out with that drive for the homework.
Dopiero wróciłam ze szkoły, weszłam do domu.
Well, someone has to do it.
No wiesz, ktoś musi to robić.
Well, listen, there's been a slight change of plans.
Wiesz, zaszła mała zmiana w naszych planach.
What do you mean?
Co masz na myśli?
Does this mean I have to find another date for the dance?
Czy to znaczy, że na tańce muszę się umówić z kimś innym?
Of course not. I thought you'd be happy.
Ależ skąd? Myślę, że ucieszysz się, jeżeli pójdziemy na prawdziwe przyjęcie.
Oh, okay, sure, why not?
Pewnie, czemu nie? Czyje to przyjęcie?
Isn't it? Angela? No, the only Angela I know is that weird girl in history class.
Angela? Nie, jedyna Angela, jaką znam, chodzi ze mną na zajęcia z historii. Nie, prawdę mówiąc...
Matter of fact,
Jay, ty chyba żartujesz.
Jay, you've got to be into witchcraft and all sorts of stuff.
Powiedz, kto tam będzie?
come on, you don't believe all that, do you?
Dlaczego nie jesteś zadowolona?
Bunch of crap.
So why in the world do you want to go to a party then?
Dlaczego do diabła chcesz iść na to przyjęcie?
What do you mean?
To będzie taki mały wypad za miasto.
You know that that Christmas story.
Do we have to?
Musimy tam jechać?
Max and Franny are going.
Przestań, będą tam sami przyjaciele.
Fun.
Oh, all right, I guess.
No dobrze, zrozumiałam.
I can't wait for your thing.
Nie mogę się doczekać na tę twoją paczkę.
Probably lives in the Belfry.
Well, it's not at her house.
Cały dom będzie dla nas.
The whole house.
Whole house?
Cały dom?
Jay!
Pick you up at twenty.
Przyjadę po ciebie o ósmej.